Witajcie widzowie R S M P T V. Zapraszam Was na rajdowy tydzień, a tym razem mamy trochę więcej do nadrobienia. Tydzień temu mnie nie było, byłem na Mistrzostwach Europy na Węgrzech, na rundzie Mistrzostw Europy, podczas której nasz eksportowy duet Miko Marczyk z Szymonem Gospodarczykiem osiągnęli swój życiowy wynik, zajmując w tym rajdzie drugie miejsce. O tym, jak do tego doszło, o tym, jak wyglądał rajd, więcej opowiadam u siebie na kanale, natomiast pozostając jeszcze na Węgrzech, warto wspomnieć też załogę Dariusz Poloński, Łukasz Sitek, startująca w Pucharze Abarta sto dwadzieścia cztery załoga wygrała wszystkie rajdy Mistrzostw Europy w swojej klasie, do których przystąpiła, zostając po rajdzie Węgrem mistrzami Europy, w tym właśnie w Pucharze Abarta. Gratulacje dla nich. Wprawdzie Mistrzostwa Europy nie są głównym tematem, o którym rozmawiamy sobie w tych naszych rajdowo-tygodniowych vlogach na R S M P T V, ale warto też jeszcze dwa słowa o Mistrzostwach Europy powiedzieć. Od przyszłego roku promotorem Mistrzostw Europy będzie ta sama firma, która zajmuje się promocją rajdowych Mistrzostw Świata, ale założono, że dużych zmian w kalendarzu na przyszły rok Mistrzostw Europy nie będzie. Wszystko ma się zacząć od dwóch rund w Portugalii, czyli od rajdu Fafy i rajdu Azorów, a potem z dużym prawdopodobieństwem Mistrzostwa Europy przeniosą się na Mazury, gdzie po raz kolejny w ramach Mistrzostw Europy rozegrany będzie nasz rajd polski. Na potwierdzenie tej informacji jeszcze czekamy, jak tylko ona się pojawi, to na pewno Wam o tym opowiem. Tymczasem Polacy osiągają sukcesy nie tylko w rajdach płaskich, również w rajdach Baja. W Pucharze F I A rajdów Baja w Europie wygrała załoga Krzysztof Hołowczyc, Łukasz Kurzeja, nasza bardzo doświadczona załoga, zatem kolejny duży sukces Polaków w rajdach. Myślę, że zawsze warto o tym powiedzieć, także gratulacje również i dla nich. A teraz warto jeszcze powiedzieć dwa słowa na temat tych zbliżających się wydarzeń motorsportowych, rajdowych w naszym kraju. Przede wszystkim Tor Modlin Rally Show w ostatni weekend listopada. Ruszyły już zapisy na ten rajd, już można się zgłaszać do tego rajdu, ale dowiedzieliśmy się też, że trzeciego listopada otwarta zostanie sprzedaż biletów. Biletów nie będzie zbyt dużo, zatem jeśli się wybieracie na Modlin, trzeba pilnować strony rajdu Modlin. Już trzeciego listopada będzie można te bilety kupić. No i też istotną jest na pewno kwestia tego, że będziemy podobnie jak w zeszłym roku mieli transmisję na żywo w internecie. Na koniec jeszcze informacja o rajdzie Barbórki, ten czwartego grudnia, czyli w święto Świętej Barbary, jak już wspominałem. I na rajdzie Barbórki będziemy mieli nowy odcinek, specjalny odcinek na torze w Słomczynie. Tam też zorganizowane będą testy przed rajdem Barbórka, zatem kolejna nowość w tym rajdzie. Rajd tym razem nie na północ, tym razem na południe od Warszawy. Do Słomczyna się uda zarówno na testy, jak i na jeden z odcinków specjalnych. W miarę jak te informacje związane z rajdem Barbórki będą się pojawiały, również o nich będę na pewno mówił w rajdowych tygodniach. A na razie to wszystko, co chciałem Wam dzisiaj powiedzieć. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeśli tak, pamiętajcie o kciukach w górę, subskrybujcie R S M P T V i do zobaczenia.